Się nagrywa w ogóle? No. Nagrywa się.
Teraz?
Tak, już.
Cześć widzowie!
Siemka!
Mo, w co dzisiaj gramy? Wybierajcie.
W Bedwarsy.
Bedwars!
Oprócz Bedwarsy, bo wczoraj były.
No to...
Ale nie wstawiliśmy tego.
No i co?
Tak, no ale nagrywamy dzisiaj może, jak to się nazywa z jabłuszkiem tam to się wybiera?
Anarchia.
W anarchię.
Ale jest kłopot. Oczywiście ta pani, na którym gram koncie, zginęła i ma sześć serc.
No.
Miała zbroję Ewipa i zginęła.
Ojej.
Specjalnie to musiałam zrobić.
Tak!
Specjalnie weszłam do dziury. Poza pomarańczowe pole.
No.
Czerwoną się mówi.
A.
No, więc yy, ci...
Teraz na plemię S M P możemy zagrać. Gdzie jest git? O kur...
Ej, zobacz, czy ktoś nie wyrzucił czegoś.
Nie. O cholera.
O.
Siema.
Tylko uważaj na zasobujący się.
Cicho.
Ostatnio Majkę pouczałam, prawda, Maja?
Sam bądź cicho.
Czemu?
A.
Czemu?
Czy chcesz, żebym mówiła twoje imię?
Tak.
Dobra, no to...
Nie, nie można wy... Kurwa!
No to... Tak.
Nic się nie stało.
Moje imię zdradzam dopiero na tysiąc subów.
Ja na sto. Nie, na pięćdziesiąt.
Ale wierzę, my tysiąc subów nie... Odwróć gebę.
No właśnie.
Odwró- odwróć gebę.
Tysiąc to za rok. Za dwa lata.
Już. Ej, wytnie się tu, bo widzowie będą widzieć.
Co?
Wytnie się to, dobra?
Co?
Wytnij się hasło.
Hasło. Wytniemy to.
A Zuzia widziała?
Nie,
Nie.
A.
odwróciła gebę.
A, okej.
Amelciu, ale proszę nie pchaj.
Nagrywamy jeszcze raz.
Nie, dobra, w dropa, w dropa.
A, dobra. Ej, czemu my mamy te same?
Maja. Maja.
Ej, ale powiedziałaś moje imię.
Ale byś mogła...
Wytnie się to.
Byś mogła wziąć Amelkę, bo mnie pcha do przodu.
Nie, bo moja mama ją mnie okrzyczy, Zuzia.
Oczywiście tepnęliśmy się gdzieś, ale gdzie?
Mówiłam. Do dżungli.
To nie jest dżungla.
Nie!
Jak nie?
Na zadupie się tepnęliśmy.
Kurna, klawiaturę.
Na zadupie.
Klawiatura, kurna.
Klawiatura jest dwa dziewięć.
Tak bardzo, kurna. Tu trzeba całej siły używać, żeby iść w bok. O, błoto, widzieliście kiedyś błoto w Minecraft?
Tak, już raz.
Tak.
Ale jaką ty masz tą jasność? No, teraz jest lepiej. W pewnym sensie ten monitor jest tak dziwnie ustawiony. Ale na serio, dziwnie. Kur... Kurna.
Siekiera, motka, ptasia, kupa, pochowałem w szafie, trupa, siekiera, motka, kot i pies. Właśnie przyszedł S M S, siekiera, motka, wykopałem pochodnie i do tego mam g-, żelazne spodnie. Siekiera, motka, zabił pies i do tego nie wiem.
Mam coś tam.
Zupa jest.
<laughs> Bez kitu.
Kubka jest.
Myślałem, że nie wypłynę już.
Kubka jest.
Weź się tam. Ej, co tam jest?
Nic.
Jedź tam.
Rafa. Rafa kolaro, koralowa.
A co jak tam coś będzie?
Tam nic nie ma.
A my ci
Aha, to nie płyń.
Chodź na kolanko.
Siekiera, motka, ptasia, kupa, pochowałem widzów w, z trupem. Siekiera, motyka właśnie tak. I do tego jeszcze tak. Co?
Mama kupiła traktora. Trzy. Mama kupiła traktora. Trzy. Mama kupiła traktora.
Rafaela.
Ej, widzowie!
Aparati.
Pod koniec odcinku pokażemy wam, jak zrobić swój własny serwer.
Tak.
Tak. Ale myślę, że to wszyscy wiedzą.
Walnęłam. Prosto wodę.
Oczywiście nie ma nic i do tego zabiję się, bo nie chcę tu żyć. O cholera.
O cholera.
Widzowie.
Widzowie, on by mnie zabił, ten debil.
No właśnie. Widzowie, a zapraszam na kanał Chmureczka M S P dwa.
Będziecie mieć link w opisie i mielony.
Mielone, link w opisie.
Mielony. Link w opisie. I zapraszam do subskrybowania naszego kanału i oraz dawania łapek w górę.
Nie mów tak ciągle i!
No co? <laughs>
Wytnie się to.
No.
No. I zachęcam do dawania łapek w górę.
Przestań mówić i zamieni się to w trybie do...
No.
A, link...
Chyba że nagrywam drugi raz.
W takim miejscu.
W dupie.
Właśnie.
Mama kupiła traktora.
Trzy.
Trzy. Mama kupiła traktora. Trzy.
Mama.
Mama kupiła traktora.
Ej, Zuzia, bocian! Bocian!
Wiem.
Ja, ale się udało!
<laughs>
<laughs> Nie widziała hasła.
No ale...
Baba kupiła traktora.
Trzy.
Babszyl kupił se traktora.
Trzy.
Kurna, Maja ma dwa złote jabłka.
No.
I je wywalę, bo mam je gdzieś.
Ej, ale ty ich nie wywaliłeś.
Kupiłam dwie telefony.
O. Ta działka należy do tego, ta działka należy do tego szczyla.
To
Działka L, L, K, E.
Działka.
Czekaj.
Mama kupiła traktory.
Czekaj na w, e, ukoś, o, e, ukośnik P, U, A, U, T.
Mama.
O, masz swoją działkę.
A co tu robimy?
Budujemy.
Mhm.
Pokazać.
Ja chcę mieć różowe miasto.
O matko.
Różowe?
Tak.
Ja też z chęcią.
Beton. Musisz się zalogować. Mury mogą być.
Tak?
Nie da się tego.
Kopułę zrób.
Bez kitu z bedrocka. Może być takie wejście?
No.
Babsztyl kupił se traktora.
Trzy.
Babsztyl kupił se traktora.
Trzy.
Babsztyl kupił se traktora.
Trzy.
Cicho, bądź tam, bo nagry.
Tata kupił um, jabłka.
Say what? Say what? Say what? What?
Tak, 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 tak.
Oczywiście. Czekajcie, bo to niesymetrycznie wyszło.
Widzowie. I...
E, nie słuchajcie jej, bo ona jest niemądra. Właśnie mnie teraz uderzyła.
No właśnie.
Teraz też.
Ale to Amelka.
<laughs> Nieprawda, to ty.
Nie, teraz to...
Amelka, kto to zrobił? Zuzia?
Nie.
Kto to, kto to zrobił? Zuzia?
Tak.
<laughs>
O, proszę!
Ja.
O cholera.
<laughs> Zuzia?
Dobra, wie, widziałem. Ja, ja widzę to na serio kątem oka, nie? Baba kupiła traktora.
No.
Ej!
Ale taki nie umawialiśmy.
Wy się umawialiście?
O!
Nie!
Wcale! Dobra, widzowie, nara, koniec, koniec odcinka, nie chcę się nagrywać.
Mieliśmy pokazać serwer!
A, no tak, jeszcze serwer.
Ale faktycznie.
To, to jest nieważne.
Co ja robię?
Aternus, to
Wszystko nieważne.
graj. Zalogować się, hasło i tyle, i wystarczy.
Nie.
No i tyle. E, no, albo to, to. Nie, to się trzeba zarejestrować. Kuźwa. I maila wpisać i tyle, i wystarczy, i nara, widzowie.
Widzowie.
Bywa.
Pa.
Do dziewiątej minuty.
Pa.